Bo ja witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Sąsiedzi z Piekła Rodem Remastered. Słuchajcie, mamy do rachunki z paroma poziomami, także tak może zajęte, a później kolejny poziom zrobimy. Dobrze. Patrzę, może od razu podgląd i tak. Kolebka Olki mnie interesuje. I ta pańczocha jej nieszczęsna. A to w sumie fajne, kurczę, no. Pańczocha w torebce do wygrzebania. Czemu by nie? Dobra, jest. Teraz sos chili też się przyda. Można by tutaj też pokombinować w tych kulach armatnich. I wziąć sobie smart. Słuchajcie, jaki drobny szczegół dla was. Jeżeli tutaj sąsiad jest czymś zajęty, my to byśmy weszli. Po prostu później otrzymalibyśmy od sąsiada dość potężny podobrodkowy w dziób, mówiąc delikatnie. A póki co pas z narzędziami i pojemnik ze smarem na tej dźwigni z ryżem. I coś, czego trzeba, słuchajcie, trzeba bardzo uważnie wycelować, bo to często gęsto nie łapie po prostu papieru. Ja się z tym męczyłem na odcinku parę razy, z tego co kojarzę, ale koniec końców między odcinkami pocieszyłem parę razy i weszło bardzo ładnie. Pójdziesz górą czy dołem, sąsiedzie? Pójdzie górą, potem pójdziemy dołem. I może do melonów. Tak będzie chyba najrozsądniej. A później wiadomo, co się robi z kluczem do śrub i rowerem. Proszę bardzo. I sąsiad jest już nasz. No, co się wydarzyło sąsiedzie? Oj, oj, oj. Oj, widzisz, zepsułeś. Dobrze, że można, widzę, dać się na pełen ekran i podziwiać tylko kolejne nieszczęścia sąsiada. Tutaj właśnie ten kłopot mi przysporzył sos chili, bo celowałem na toaletę w nadziei, że złapie papier, a jednak no nie bardzo dało radę niestety. Także no wtedy wyszło jak wyszło. Oj, sąsiedzie, przykra sprawa. Proszę bardzo, dwa w jednym niemalże.
Czyli słuchajcie, nie dość, że ryż wszędzie, to jeszcze no na pewno to posiedzenie nie będzie zbyt przyjemne dla sąsiada w skutkach. Powiedzcie, rzeczy dość, dość piekące. Tymczasem kolejny dowcip. Tylko nie Woody'ego. Oj. A cóż, więc można jeść kapcie zamiast arbuzów, ale to już co kto woli. I proszę bardzo, na koniec został dowcip z rowerem. Także tutaj, no widzicie, no poszło gładko, a jednak na początku były takie delikatne problemy, ponieważ jednak nie da się dobrze wcelować w jeden z dowcipów. I to wiecie, to jest właściwie poziom zrobiony, tak? Tylko że brakowało jednej rzeczy. Ale myślę, że można zacząć od początku. I słuchajcie, tutaj no z sobą wykonać dowcipem, to oczywiście dowcip z krabem, ale jak go wykonać, nie wiadomo. Tak samo jak wiadomo o tym, że tutaj ta trzcina jest do zebrania. No tak to wygląda jednolicie w miarę, że tak to mi się po prostu zlało jedno z drugim, że nie wpadłem na to, aby tą trzcinę kliknąć. Dobrze, już, nie płacz, nie płacz. Daj okręcik. Albo i nie da. Zobaczę, może trzcina z względem krabów. To jest kolejny tak jakby quick time event. Trzeba tą sekwencję wykonać prawidłowo, aby łowić kraba. A sobie tu za chwileczkę wezmę rybią głowę. Dobra, samodzie to Woody. Ślicznie. I wiaderko z akwarium może. Ślicznie. Ja to pójdę dość grzecznie, będę chciał tu szarżować za bardzo. Poczekam, aż sąsiad pójdzie na górę. I wtedy wytnę pozostałe dwa dowcipy. Ślicznie. To jest już zrobione. I może to poczekać bez konsekwencji w miarę. Aż sąsiad raczy pójść gdzieś dalej po prostu. Dobra, sąsiad do wody. To niech krab do lodówki za chwileczkę wejdzie. Podłóż to Woody.
I przejdźmy może, nie chcę ryzykować ataku sąsiada. Dlatego tylko jakoś się ograniczę. O i tu proszę, już będzie wszystko ładnie wykonane. Podrosny grabie zawsze dobry pomysł. Będziemy może tutaj wrócić na tą część plaży i obserwować, jak to sąsiad zapoznaje się z grabkami. Tak ja przyznam, no mało wyszukane dowcipy, ale jednak słuchajcie, tutaj flaga, jak widzicie. Wtedy, kiedy ona się rozwinie, znaczy, że mamy dość oknych dowcipów, aby móc przejść po prostu dalej, tak? Mam przyzwolenie na sąsiada. Tak, sąsiad, opal się, opal, złap opaleniznę. Żebyś ładnie wyglądał. Jak do domu wrócisz. Ups. To może jeszcze grabie? Świetnie. I proszę bardzo, oba poziomy włącznie 7 minut. Niecałe. I teraz może ping-pong fuc już. Rozpocznijmy przygodę. I na początek może kaczka. Trzeba to jajko zabrać. I to za sekundkę będzie można zrobić okulary kucharza, tylko mam nadzieję, że ich nie zauważy, a jednak je wziął. Wszedłem no nic to. I to jest pudełko do zgadnięcia. Więc bierz to, Woody. Oraz inne przy okazji zgadnij. Wykluj się, bo nie wykluj się kaczka po pekińsku zobaczymy. Póki co to będzie chyba ciekawiej, mi się wydaje. Teraz tak, dętka, tylko że właśnie. Sąsiad chyba iść tutaj do kucharza. Mhm. Bierz tego fajerwerka, Woody. I zaraz przejdzie się dalej gdzieś. Lina, dętka. A w sumie, gdzie teraz pójdzie ten sąsiad? Do fajerwerków widzicie, no dobra. A tu jeszcze są takie gwoździe, świetnie. Woody, bierz okulary. Szybko. Nie ma co czekać.
No, bierz tą dętkę, podłóż. I jakby teraz... Petarda i lwi posąg. Gdzie ty idziesz? Na tenisa, idziesz na ping-pong stołowy. A czy tutaj stoły, czy na ping-ponga? Świetnie. Przybij to. Alina, do rakiety pójdzie. I tu właśnie jeszcze okulary. Z petardą trzeba. Nie, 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 nie. Tędy, Woody. Oj, sąsiedzie, biedaku jeden. Co ty sobą reprezentujesz? No masz. Okulary przecież masz tutaj znalezione. Mam lwia głowa. Się pojawia w ekwipunku. I to będzie można sobie teraz podmienić. Oj, biedny sąsiad. Poszło? Fantastycznie. To powinien być spokój. Sąsiad chyba tylko tędy idzie. Za jakąś latarkę L robi jakby. To może zmienię na sąsiada. Który właśnie idzie na sushi. A ciekawe, czy będzie mu smakowała odmiana sushi. Taka dość nowa, innowacyjna. Sąsiedzie, spokojnie, cierpliwości, cierpliwości. Chyba nie polubił tego jedzenia. Też w sumie no... Zastanawiam mnie, jak sąsiad zniesie tutaj spotkanie z lwem oraz z petardami. Może być różnie. Oj. Szczerze, to było trochę brutalne i nie samo współczuję, ale tylko tak troszeczkę. Na koniec lwia głowa. Tylko na palce uważaj. Chyba uznał, że nie będzie uważać. Ślicznie. Poszło bardzo ładnie. I teraz co zostało? Tutaj poziom gorąca rodzina. Czemu by nie? Aha. Torba sportowa jest. Szlifierka, szlifierka i I szlifierki nie ma. A może hantelki te małe? Nie ma być wstążka. O, bierz to. Pudełko z zabawkami. Pytanie, czy możemy być tam, gdzie jest mamusia? Tak w miarę swobodnie, czy niekoniecznie? Jest jakaś wyrzutnia. Tutaj to sąsiad idzie. Taka torba jest jeszcze. Torba z dynamitem. Czy mogę tu wejść? Chyba niespecjalnie mogę. Tu przy okazji można się ukryć. Zobaczę, że mamusia też będzie komplikować sprawę. Dobra, bierz psa. Góra poduszek. Dobra, poduszka w też się zalicza przecież. To może składajmy się. Ups. Woody, wracaj. Ups, to szybko, szybko. Tego nie zauważyłem niestety. Że sąsiad idzie. Ale proszę, musi iść. Proszę, jak sąsiad biegał słusznie. Dobry synek, nie ma co. Dobrze, jest i poduszka. Do kochanej mamy. Oj, oj, oj. Oj, sąsiedzie. Co ty wyczyniasz najlepszego? Ach, no właśnie, tutaj piesek jest. Tylko z czym ta guma do użycia? Torba z dynamitem. Póki co trochę mamy problem, żeby gdzieś się ruszyć. Ale myślę, że po zmieniu schematu to pójdzie jednak bardzo ładnie. Aha, czy jest sąsiad chyba łowi na dynamit coś. Nie powiem, dość oryginalne metody. No bierz pieska, bierz.
A dla mnie kocyk będzie. I tu właśnie, że będzie quick time event z maszyną przy mamuśce. A coś mogę wycofać? Oj, nie mogę. Słuchajcie, no dobra, poziom sobie zrobimy od nowa. Po prostu mamuśka też ma dla nas, no, tylko i wyłącznie ból w zanadrzu i cierpienie. Ja z tym niczego więcej nie zrobię. Ale na początek tutaj myślę, że możesz jak najbardziej sobie wszystko pozgadniać. I to właśnie będzie mały problem, żeby załatwić tutaj kwestię z dwoma przeciwnikami, tak? Tutaj niby jest Olga, ale jak ona może tak właściwie pomóc? Chciałbym się dowiedzieć. Ups, do szybu dawaj, do szybu. Albo i nie nawet. Jednak nie musisz. Więc to muszę grać bezpiecznie jednak na dwa razy nawet. Być może. Po prostu uważać, aby tutaj nic się nie wydarzyło złego. Dobra, bierz to i wracaj. Szybciej. Dobra, Woody. Zapchlony ręcznik. To na pewno tutaj idzie. Ale za chwilę raczej, bo teraz nic z tym nie zrobię. A myślę, poszła spać, dobrze. Więc pora to chwycić coś z tej maszyny, to będzie bardzo ciasno z czasem, obawiam się niestety. Oj, oj, oj. To może jest duży problem. Może tutaj raz lanie można obskoczyć. Ale nic poza tym, tak? Świetnie. Zmień pokład. Doskonale. Udało się. Tutaj bym może tylko króliczka użył. Teraz kocyk tutaj. A właśnie. Okej, dobra, to z dynamitem. Jest to jakieś rozwiązanie. Tutaj z czym ta guma może być użyta, się zastanawiam. Jeden piesek nie ma kocyka, nie ma zajączka. A coś może jeszcze jest? Raczej nie. Dobra, może tutaj. O nie, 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 wraca się. Co myślę, że będzie piesek, ale jednak nie. To już wiedzieliśmy. Dlatego tutaj załóż to ponownie.
Jest czym ta linka się zastanawiam. Może z wyrzutnią znowu. Mocna, elastyczna guma. Może wam pokażę, jak to będzie wyglądała ta animacja teraz. A, na harpunie. Tylko właśnie, no. Z czym w tym układzie? Z czym w tym układzie idzie? Idzie lina. Oj, sąsiad. Bo tu nic nie zrobię niestety. A może właśnie guma z harpunem powinna iść? Może jest jakieś rozwiązanie, bym powiedział. A na dół. Oj, oj. Jak tam sąsiedzie? Wszystko dobrze? Przechodź. Na dół. Nie, nie, nie. Na dół, na dół, Woody. I harpun z wyrzutnią. Kurczę, nie? No właśnie, bo musi być jeszcze przy okazji zajączek. Ten pluszak się znaczy. A tylko wiecie co, zrobimy sobie jeszcze jeden deser, tak mi się wydaje. I tym razem ten poziom zrobimy poprawnie. To jest guma, łatwo zdobyta. I teraz co bym chciał zrobić na początku, myślę. Orędzie poręcznik. No dobra, trzeba to poczekać w tym układzie. Tutaj. Patrzcie, już bierze psa. Dobrze. No przechodź szybciej, sąsiedzie, przechodź szybciej. Potrzebuję tego kocyka. Jakby to nie brzmiało. Dobra, Woody, wróć się. I można by tutaj dać poduszkę na poduszki.
Dobra, szyb, czemu by nie? Mamusia pójdzie spać, się nie przejmuje niczym. Świetnie. Idź, Woody, błagam cię trochę szybciej. No, trzeba cię ten quick time event dobrze zrobić jednak. Chyba się wyrobię. Dobra, niżej. Bliżej centrum. Świetnie. I schodami w dół. To może tak to zrobimy teraz. Pluszak. I może go ma... Nie, nie, Woody. Kurczę. Dlaczego to nie idzie? To w ogóle z niczym nie idzie. Nie mam pojęcia czemu nawet. Dobra, podmień mu ręcznik. To jest strasznie dziwne dla mnie, że jednak tutaj no, ta interakcja nie jest odpowiednia. Czy się nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy, to powinno to zadziałać. Ach, no dobra, załóżmy tutaj ponownie. Dobra, i na dół. Fajnie. Tak, dlaczego ma się tak guma nie chce być aktywna? Nie mam pojęcia. No wiesz, psa bierz. Czemu by nie? To czegoś nie dostrzegam? Jak to wygląda? A właśnie, widzicie, chyba jest koło schodów, bardzo mocno koło schodów. Oj, biedny piesek. Nie szukam przy wyrzutni oczywiście, więc to było błędne, nic dziwnego. Dobra, wszystko jasne w tym momencie. Ja przeoczyłem tutaj, no, ten harpun. I wyszło jak wyszło w efekcie. No, przekradnij się może.
Choć jeszcze tutaj zdążymy, nie. Lepiej będzie wrócić. Mimo wszystko. To sobie pójdę sobie do dołu może. Oj, sąsiedzie, sąsiedzie, czemu tak się denerwujesz? No, chodź śmiało, śmiało. Nie krępuj się. Dobra, ruszymy koło Olgi. Powinno być bezpieczne. I to z tym trzeba zrobić. Interakcję. To jest zauważcie, że to jest po raz pierwszy, kiedy sąsiad chodzi po całym statku dosłownie, tak? Czy coś zupełnie nowego tutaj w części drugiej. Tego jeszcze w ogóle nie było. Oj, biedny sąsiad. Trochę go przyciemniło. Jako lepszego słowa, ale w sumie raczej to zasłużył. Dobra, do Dudy. I zoom na sąsiada. Świetnie. Słuchajcie, ten dowcip kończy nam ten odcinek. W odcinku części będziemy kontynuować się przygody Woody'ego i sąsiada. Myślę, że w tym miejscu już bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się już w odcinku kolejnym. Ja dla was C. Trzymajcie się, pa pa. Słuchajcie, jednak widzę, że jeszcze nie. Tutaj jednak coś zostało do zrobienia. Tylko pytanie, co to jest. Dynamit poszedł, tutaj to poszło. Poduszki. O kurczę, to powiem wprost, to mnie potężnie zaskoczyło. Ale słuchajcie, no tutaj widać, że czasami jednak nie wszystko idzie zgodnie z planem, tak? Jednak myślę, że tutaj wszystko sobie póki co mogłem zrobić, ogarnąłem. Słuchajcie, odcinek ten pokażę najwyżej ponownie na początku kolejnego odcinka. Tymczasem dla was, trzymajcie się, pa pa!